Witajcie, cześć, zapraszam na kolejny odcinek tematyczny, na którym opowiem o kolejnej numeracji kart Tarota, a mianowicie co łączą siódemki w tarocie. Opowiem dzisiaj o tym, co wspólnego mają ze sobą siódemki. Jeżeli na przykład wykonujecie rozkład kart Tarota dla klienta na 3, 4 czy 5 kart i pojawią się same siódemki, dzisiaj dowiecie się, co za tym może właśnie stać. Tak więc zapraszam, dzisiaj omówimy, co łączą siódemki w tarocie. Kart Tarota siódemki w tarocie to 4 arkana małe, jeżeli chodzi o podział kart Tarota. Siódemek w tarocie mamy 4 i będą to po kolei. Siódemka mieczy, czyli żywioł powietrza, siódemka kielichów, czyli żywioł wody, siódemka buław, czyli żywioł ognia oraz siódemka monet, czyli żywioł ziemi. Siódemki mają wspólną cechę, mianowicie jest to oczekiwanie na coś innego niż wydaje się nam, że powinniśmy dostać, ale również manifestacja i przyciąganie tego, do czego dążymy. I za chwilę Wam wytłumaczę na podstawie tych czterech kart, jak można to zinterpretować, jeżeli chodzi o ich wspólną cechę. Karty Tarota siódemki, one tutaj właśnie, tak jak wspomniałem, reprezentują oczekiwanie na coś innego niż myślimy, że powinniśmy dostać, ale również manifestacja tego, na co czekamy, jeżeli chodzi o końcowy wynik naszej pracy. Jako pierwszą kartę, którą zinterpretuję w tym aspekcie, tutaj będzie siódemka mieczy. Siódemka mieczy mówi o żywiole powietrza oraz o naszym umyśle. Ona tutaj przedstawia mężczyznę, który ma 7 mieczy na plecach. To jest również mężczyzna ubrany w zbroję i siedzi na takim tronie, który jest wykonany z kutego żelaza. On tutaj wydaje się drzemie i śpi, ale on tutaj też zapadł jakby w taką małą medytację. Karta ta reprezentuje aspekt naszego umysłu, gdzie myślimy nad tym, jak szybko zakończyć pewne projekty, nad którymi pracujemy. Karta ta dość mocno ostrzega nas, żebyśmy nie chodzili na skróty, jeżeli chodzi o zadania, nad którymi teraz pracujemy, a jeżeli musimy wykonać jakieś przedsięwzięcia i projekty, powinniśmy je wykonać od A do Z dokładnie, ale również bardzo etycznie. Głównie ta karta, tak jak wspomniałem, mówi o tym, żeby nie chodzić na skróty, nie kombinować i nie lawirować. Tak więc tutaj manifestujemy jak najszybsze zakończenie naszego projektu, ale również wyobrażamy sobie, czy uda nam się go wykonać oraz jak on będzie tutaj się reprezentować. Kolejną kartą siódemki będzie siódemka monet i ona tutaj reprezentuje głównie żywioł ziemi i aspekt pracy finansów. Ze wszystkich siódemek ich wspólna cecha, czyli właśnie manifestacja i przyciąganie tego, co oczekujemy dostać, ale również rozważanie, czy to jest właśnie to, najbardziej na tej karcie jest tutaj widoczna. Karta ta przedstawia tutaj kobietę, która trzyma pieska na kolanach. Ona jest tutaj pod drzewem i to jest drzewo owocowe, a obok niej znajdują się dwa kosze wypełnione różnymi owocami.
Karta ta reprezentuje swoją interpretację jako oczekiwanie na pozytywny rezultat naszej pracy oraz to, że już swoją pracę zakończyliśmy i możemy spokojnie oczekiwać, aż przyjdą jej wyniki. Tak więc wspólna cecha siódemek to jest właśnie oczekiwanie na ten wynik naszej pracy, ale również manifestacja tego, czy na pewno dostaniemy to, co się spodziewamy, ewentualnie możemy przyciągać nieco inaczej niż to, co się spodziewamy. Tak więc tutaj ta karta najbardziej to pokazuje. Dość ciekawą interpretacją siódemki będzie tutaj 7 kielichów. Karta ta przedstawia 7 pucharków, które zawierają w sobie zupełnie inny przedmiot różniący się od drugiego. Tutaj możemy zobaczyć, że mamy winogrona, mamy tutaj owada, węża, róg zwycięstwa i mamy też nożyczki albo jakiś płyn. Karta ta mówi głównie o niezdecydowaniu oraz konieczności wyciszenia się, żeby się zdecydować na coś jedno konkretnego, ale nie zawsze potrafimy coś wybrać. Karta ta uczy nas, żebyśmy nauczyli się spokojnego podejścia do swoich wyborów i nie dopuszczali do tego, że łapiemy dwie sroki za ogon. Tak więc jeżeli tutaj spodziewamy się czegoś dostać, jest jakaś manifestacja z naszej strony, że szukamy jakiegoś wyniku naszej pracy, ta karta mówi nam o tym, abyśmy się skupili na jednej rzeczy, a nie na kilku naraz. Karta ta uczy nas również, abyśmy nauczyli się wybierać coś, z uwagi na to, że jeżeli nie będziemy umieli poprawnie wybierać, to wtedy nie otrzymamy danego wyniku naszej pracy, do którego dążymy. I ostatnią, czwartą kartą siódemek w tarocie to jest siódemka buław. Tak jak wspomniałem, siódemki łączy to, że mamy swego rodzaju manifestację tego, do czego dążymy, ale możemy też przyciągać nieco inny wynik niż nam się wydaje, ale również siódemki to jest bardzo duży potencjał tego, co próbujemy zdobyć. Karta 7 buław jako reprezentacja żywiołu ognia oraz cech charakteru jak agresja, waleczność, różnego rodzaju rywalizacja i charyzma przedstawia tutaj mężczyznę, który walczy z przeciwnikami, jednakże nie widać dokładnie, kim są ci przeciwnicy. Mogą to być osoby fizyczne, czyli ludzie, z którymi rywalizujemy na przykład w pracy czy w życiu, ale również może być to walka z samym sobą, kiedy otacza nas swego rodzaju gonitwa myśli lub właśnie duże niezdecydowanie. Ale tutaj niezdecydowanie też się pojawia na tej karcie 7 kielichów, więc tutaj możemy mieć do czynienia z niezdecydowaniem, jeżeli chodzi o wybory naszego życia, a tu możemy mieć do czynienia z niezdecydowaniem, jeżeli chodzi co wybrać w naszych myślach. Karta 7 buław mówi o tym, że jeżeli się nie nauczymy odpowiedniej tutaj charyzmy, ale również zdyscyplinowania, nie osiągniemy tego, do czego dążymy. Jeżeli nauczymy się kontroli nad swoimi emocjami, kontroli nad swoimi myślami, nauczymy się odpowiednio wybierać to, co jest dla nas ważne oraz to, do czego dążymy, wtedy otrzymamy pozytywny efekt tego, co jest dla nas ważne i końcowy etap tego, do czego też właśnie dążymy. Tak więc jak widzicie, siódemki w tarocie mają tutaj wspólną cechę odnośnie tego, że oczekujemy pozytywnego rezultatu naszej pracy dobrego wyniku tego, nad czym pracujemy, ale również może być to jakby tak zwana nieoczekiwana dostawa czegoś innego, niż myśleliśmy, że dostaniemy. Również siódemki reprezentują manifestację tego, że przyciągamy myślami, afirmujemy, żeby coś do nas przyszło podczas naszej pracy, do której dążymy, do danego końcowego efektu. Ale również siódemki to jest potencjał ukryty w nas samych, tylko musimy umiejętnie dotrzeć do naszego wnętrza, żeby umieć wydobyć na zewnątrz nasze cechy, dzięki któremu będziemy mogli, jakby to powiedzieć, osiągnąć końcowy efekt tego, nad czym obecnie pracujemy. Czyli reasumując, jeżeli na chwilę obecną mamy jakieś projekty, plany, mamy jakieś zadania, wyobrażamy sobie końcowy efekt tego, jak to dokonamy. Jeżeli odpowiednio wejdziemy w głąb siebie i wydobymy na zewnątrz nasze cechy, nasze silne, dobre strony, to wtedy jak najbardziej uda nam się przyciągnąć ten pozytywny efekt. Ale również ważne jest to, aby afirmować i wyobrażać sobie, jak to będzie wyglądało, kiedy to już osiągniemy. Są różnego rodzaju sytuacje w naszym życiu, gdzie działamy nad czymś, że wykonujemy coś, do czego dążymy, dlatego warto wyobrażać sobie i afirmować, że właśnie to uda się nam osiągnąć. Tak więc to właśnie łączą siódemki w tarocie. Zapraszam do moich kolejnych odcinków. W najbliższym czasie postaram się też opisać interpretację, co łączą ósemki, dziewiątki i tak dalej w tarocie. Potem przejdziemy do kart arkan małych, gdzie rozpoczniemy sobie jedynki, dwójki, trójki. Oprócz tego też będę wykonywać analizę, jak wyglądają karty tarota po kolei, czyli interpretacja m.in. karty siły, karty koło fortuny, która też już była, ale kilka rzeczy powiem jeszcze raz. Jak i również tutaj będziemy dążyć do kolejnych numerów wyżej, jeżeli chodzi o karty tarota. Zapraszam Was na moje social media, na moje konto na Instagramie, na mojego YouTube'a i na TikToka. Zapraszam do obserwacji, do kliknięcia subskrypcji i również do śledzenia moich kolejnych odcinków. Wszystkiego dobrego i do następnych odcinków. Trzymajcie się.